Janusz i Grażynka w R M F F M.
Bejba i skinda krejza.
Grażynka, masz coś, masz coś na śniadanie?
Co? Tak.
Co?
Piosenkę.
O Jezu.
Bejba i skinda krejza. I szpagacik. I szpagat. Ale zobacz szpagacik. A, mnie szpagat.
Grażynka.
Bejba. Ja jej po prostu kibicuję, stary.
Ja, ja też, ja też.
Boże, jak ona jest cudowna. Ona jest po prostu taka śliczniutka, jak taka malutka dudunia.
No. Ale czekaj, ale Grażynka, a, a bo wiesz co, jak już mówimy o gwiazdach, a to wiesz, że już wiadomo, kto zastąpi panią Dowbor w, w wasz nowy dom?
No. No. Bywa. It's kinda crazy. No pewnie, że wiadomo, to wszyscy już wiedzą.
No co?
No ta Jola z rancza.
A, podobno nie. Podobno nie. Program ma prowadzić poseł PiS Joachim Brudziński, popularny jojo.
Co ty gadasz?
Tak, to jest teraz, Grażyna, najbardziej gorące nazwisko na polskim rynku remontowo-budowlanym. Mo- może nawet dostanie też totalne remonty Szelągowskiej. Aha.
A dlaczego ty się czepiłeś akurat naszego kochanego system, s, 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 sympatycznego jojo?
Czek. No. <laughs> Ale bo widzisz, bo widzisz, podobno państwowy holding hotelowy, państwowy, zrobił mu remont mieszkania z Afryką.
Nie żeby się nie sprawdził, prawda? No ale żeby tak? No.
Dziennikarze dotarli do mailów, Grażyna. Tak?
No ale to jest szczera nieprawda, Janusz.
Tak?
Wuj Joachim to kryształowy człowiek i uczciwości baldachim. Joachim Baldachim, super do mnie.
To baldachim.
Jak bejba zarymowałam.
<laughs> Tak. Zajechało Mickiewiczem, tak.
Kinda crazy. I szpagacik, i szpagacik dziewczyny.
Grażyna, jedno przyznam, on jest skuteczny. Numer na wnuczka dziesięć procent skuteczności. Takie zestawienie jest. Numer na policjanta dwadzieścia procent skuteczności.
No.
Numer na jojo sto procent skuteczności. Jojo, Grażyna, jest lepszy od Chrystusa.
Hmm.
osiemset tysięcy złotych cudownie rozmnożył do dwóch i dwa miliona. No i boso nie chodzi tylko w zajumanych komuś w pociągach Adidasach. Aha, a teraz ten remont.
Daj spokój, on sam robił remont swój.
To co? Mm.
Pewnie, prezes nawet wynosił mu gruz w reklamówkach do koszy w parku, Janusz.
Tak. Mm.
Przecież sama z nim chodziłam.
Tak.
Jeśli nawet hotelarze wyremontowali za państwowe mieszkanie jojo, to przecież jest to mieszkanie państwowe.
Jak to?
No tak to, mieszka w nim państwo polskie. Nie byle jakie państwo polskie.
No.
Państwo polskie, brudzińskie. Więc o co kaman chodzi, bejba?
Mm. Mm.
Stać Polskę na wywalenie siedemdziesięciu milionów na karty do głosowania, to na głupi remont mieszkania nas nie stać?
A w sumie wiesz co? W sumie, Grażyna, co ja się denerwuję? Co ja się denerwuję?
No, no co ty się denerwujesz?
To, to i te...
Zobacz, jak ja szpagat robię sobie.
No tak, piękne.
Bejba i skinda crazy.
Bo, bo to i tak nie jest temat na pierwszą stronę. Gdyby dziennikarz jakiś wytropił uczciwego polityka PiS, o, wtedy byłby temat. Opis tych pokus, którym nie ulegał. Nowe kuszenie świętego Antoniego, tak, tak.
Przestań, ty brzydalu!
Ty lewaku brzydki, niefafuśny w ogóle.
Tak.
Nie rozumiecie, że pan Jojo jest wielkim patriotą i walczy w Brukseli z okupantem?
Tak. Tak?
Ten remont z kasy Polaków to mu się po prostu należał. No i patrz jak szpagat robię.
No.
Bejba, Kinda krejza. Dzisiaj oglądamy, oglądamy, kibicujemy.
Tak. Tak, tak, tak.
A na obiad wiesz co będzie?
Co?
Piosenka, Bejba.
<laughs> A se, a se powiem?
<laughs> Janusz. Janusz.
Co?
Jojo. <laughs>